Sława, witam Was, bracia i siostry. Witamy Was z Lasu Kabackiego, który jest symbolem piękna natury, Matki Przyrody. Witam Was również tym pięknem, które jest pięknem zieleni. Jeśli zieleni, to również ziół. A jeśli już mówimy o ziołach, to nie ma bardziej kompetentnej osoby jak Karina Rudzka, która tutaj obok mnie siedzi. Witam Cię, Karino.
Cześć, witaj.
Prowadzisz swój własny sklep zielarski, Zielarski Kącik Kari. Powiedz, od jak dawna można u Ciebie zaopatrywać się w zioła?
Tak naprawdę mój projekt Zielarski Kącik Kari ma już 9 lat. Od 9 lat ten projekt istnieje jako marka, jako pomysł na propagowanie wiedzy o ziołach. I chwilkę później tak naprawdę zaczęłam już te zioła samodzielnie zbierać, przetwarzać, tworzyć ziołowe rękodzieło, naturalne ziołowe produkty, kosmetyki i wszystko to powoli zaczęło się przemieniać najpierw w mały, prosty kramik, a już chwilę później w sklep internetowy, który po prostu możemy znaleźć w przestrzeniach internetowych www.zielarskikącikkari.pl. Tam jest cały asortyment, pełny opis.
A jak to się stało, że zainteresowałaś się w swoim życiu zielarstwem? Jak do tego doszło? Czy pamiętasz tą chwilę?
No właśnie, to jest dobre pytanie. Tak naprawdę ogromne zamiłowanie przyrodnicze miałam od zawsze, stąd też wybór studiów przyrodniczych. Ja ukończyłam Wydział Leśny SGGW w Warszawie. Jestem leśnikiem, przyrodnikiem i to właśnie w trakcie tych studiów stwierdziłam, że to właśnie botanika, botanika leśna jest dla mnie przede wszystkim najbardziej interesującym tematem. Ale poszłam jeszcze o krok dalej, bo z jednej strony takie przedmioty inżynieryjne, matematyka, fizyka, biologia, wszystkie te tematy były dla mnie bardzo interesujące, ale z drugiej strony czułam też mocne powinowactwo do takich przedmiotów humanistycznych. Bliska mi była właśnie język polski, etnografia i to wszystko spowodowało, że poszłam do Zakładu Botaniki Leśnej i powiedziałam mojej pani profesor, później mojej pani promotor, że chcę, żeby to nie była tylko praca tak naprawdę z zakresu nauk inżynieryjnych czy później magisterki, pracy magisterskiej, ale żeby tam po prostu było maksymalnie dużo humanistycznych nauk i zaproponowałam temat właśnie etnobotaniki. To było gdzieś właśnie około tych 9 lat temu, kiedy o etnobotanice mało kto w tym kraju słyszał, bo tak prekursorem etnobotaniki w naszym kraju jest oczywiście Łukasz Łuczaj, tak? Pewnie wszyscy o nim słyszeliśmy. I ja też o nim słyszałam, też czytałam jego książki o tym, jak jeść owady, jak jeść dzikie rośliny, jak z nich gotować i bardzo mnie to interesowało. Co prawda Łukasz Łuczaj interesuje się Bardzo szeroko etnobotaniką, bo tak naprawdę przydatnością ziół i innych surowcy, owadów do spożycia z całego świata. A ja postanowiłam, że skupię się troszkę wężej. Skupiłam się na naszych słowiańskich przodkach i przede wszystkim na okresie wczesnego średniowiecza. Tak się wydarzyło, ponieważ na mojej drodze w międzyczasie stanął też cudowny człowiek. To jest tak naprawdę do tej pory mój bliski przyjaciel, kierownik Muzeum Nadwiślańskiego w Kazimierzu Dolnym, oddziału Żmijowiska. Pod Kazimierzem Dolnym istnieje skansen słowiański, Muzeum Dawnych Słowian. Ja tam trafiłam do tego właśnie mojego kolegi Pawła i razem z nim on jakby umożliwił mi wykonać tam badania etnobotaniczne i realizować wszystkie projekty, jakie sobie tam wymyślę, czyli nie tylko napisanie samej pracy, ale też chociażby spacery etnobotaniczne jakby na terenie muzeum dla osób, które w sezonie przybywają na ten teren. W międzyczasie zrealizowałam też taki projekt jak zielnik w formie bukietów zielnych w półziemiankach, które są fragmentami infrastruktury tego skansenu. Także projektów było bardzo dużo. Zrobiłam badania ankietowe, takie właśnie etnobotaniczne na terenie Kotliny Chodelskiej, czyli jest to właśnie ten rejon wokół Żmijowisk. I co ciekawe, w ramach mojej pracy inżynieryjnej udało mi się zaprojektować na terenie Żmijowisk, a dokładnie Kotliny właśnie Chodelskiej, ścieżkę przyrodniczo-archeologiczną. I to był taki też mój autorski pomysł, gdzie połączyłam zakres wiedzy przyrodniczej, botanicznej, zielarskiej z takimi właśnie terenami znamienitymi dla tego terenu, jak chociażby fragmenty właśnie wałów z Opola, które tam istniało, tak, z odkryć archeologicznych na tym terenie, kurhany śródleśne i kilka innych właśnie takich przystanków, typu na przykład z jednej strony przyrodnicza wiedza o majestatycznych dębach, a z drugiej strony wiedza nasza etnograficzna na temat tego, jakie znaczenie te dęby mogły mieć w kulturze Słowian.
No dębów na przykład tutaj nie brakuje, ale chciałem się jeszcze Ciebie zapytać, a czy robisz również kadzidła? Jeśli tak, jakiego rodzaju są to kadzidła oczyszczające, ofiarne czy medytacyjne?
Jak najbardziej. Już od pewnego czasu zajęłam się robieniem kadzideł, których podstawą, ja je nazywam inspirowane w pewien sposób słowiańszczyzną. A dlaczego inspirowane? Ponieważ ja je motam, tworzę te smużki z ziół, które właśnie w kulturze Słowian były uznawane za szczególnie wartościowe. To były te zioła specjalnej mocy, w których tkwiła z jednej strony ogromna moc prozdrowotna, a z drugiej strony no, jakby nasi przodkowie wierzyli, że są to moce troszkę wyższe, tak, i silniejsze niż w rozumowaniu tylko tej sfery materialnej.
Mhm. Czy uważasz, że forma oczyszczenia, jaką stosowali nasi przodkowie wobec miejsc, w których się znajdowali, pozostaje w dzisiejszych czasach równie ważna i aktualna jak niegdyś?
To jest bardzo dobre pytanie. Powiem Ci, że w tym momencie chętnie połączę dwa tematy, właśnie sacrum z profanum, bo Zastanówmy się nad tym, co robi dym z ziół.
Tak.
Dym z ziół, spalane olejki eteryczne, związki czynne z tych ziół, ten dym o bardzo wyrazistym zapachu, co robi? Tak naprawdę dezynfekuje powietrze, działa wirusobakteriobójczo, przeciwzapalnie i to jest właśnie ta moc, która oczyszcza, tak, to powietrze i jak najbardziej, nawet z pragmatycznego punktu widzenia, ten dym oczyszcza.
Rozumiem. Zioła mają zastosowanie również jako napary czy wywary. Jednak niektóre z nich bywają niebezpieczne, jak chociażby ruta, która pomimo swego zastosowania podczas Nocy Kupały może mieć także właściwości wczesnoporonne. Czy istnieją takie rodzaje ziół, na które specjalnie warto zwrócić pod tym kątem uwagę?
Tak naprawdę wszystko zależy od dawkowania i to dotyczy każdych ziół. Można powiedzieć, że jest kilka ziół, które ogólnie uznawane są za bezpieczne, ale to nie do końca prawda. Każde zioło może nas uczulić, często jest to bardzo zależne od naszego organizmu, więc wydawałoby się, że taki rumianek tak bezpieczny, używany nawet dla niemowląt, potrafi niejedną osobę uczulać. Proszę mi, uwierz mi, naprawdę rumianek potrafi uczulić bardzo wiele osób i dużo osób na ten rumianek ma uczulenie. Więc ciężko jest mówić o tym, bo każde zioło trzeba traktować indywidualnie i jakby poznać jego dawkowanie. I to wcale nie chodzi o to, że my musimy być kompendium wiedzy i mieć w głowie każde dawkowanie, tak, i prawda, ilość podanych porcji, przeliczać na kilogramy u dzieci. Nie, nie o to chodzi. Musimy mieć dobre, wiarygodne, wartościowe książki zielarskie w domu albo dobre, sprawdzone strony w internecie, bo takie też są. Jest wiedza chociażby doktora Henryka Różańskiego, który jest praktykiem z tego zakresu i ma wiedzę, która jest wiarygodna i którą warto powielać w formie elektronicznej. Jest wiele ksiąg zielarskich, tu raczej bym wróciła do tych starszych ksiąg typu chociażby doktor Ożarowski czy ojciec Klimuszko. Jest kilka nie najgorszych, nowszych wydań, ale tutaj już trzeba podchodzić troszkę z ostrożnością, bo potrafią się w procesie różnych redakcji wkradać pewne błędy merytoryczne. I rzeczywiście, mając taką książkę, mając dostęp do takiej wiarygodnej wiedzy, warto w dwóch, trzech źródłach sprawdzić wiadomości o konkretnym gatunku, o konkretnych ziołach, surowcach. Najlepiej właśnie krzyżowo i wtedy, jeżeli te wiadomości nam się potwierdzą, to znaczy, że możemy wedle danego dawkowania po prostu spróbować zastosować tą kurację. A z drugiej strony, jeśli mamy wątpliwości albo chcemy kurację typowo leczniczą na jakąś przewlekłą chorobę, tak, no to wtedy najlepiej, żeby zwrócić się jednak do fito lub naturoterapeuty, czyli dyplomowanego zielarza, tak na takiego ziołowego medyka, lekarza, który przepisze nam konkretną kurację ziołową na podstawie wyników badań, tego, jakie leki już przyjmujemy, całego wywiadu, tak, o kondycji naszego organizmu, o historii tej choroby i wtedy to będzie jakby najbardziej, przyniesie najlepsze skutki zdrowotne.
Jeśli chodzi o środowisko zielarskie, jesteś osobą dość znaną i cenioną. Czy mogłabyś powiedzieć coś o imprezach tego typu, na których się pojawiasz w sezonie, zarekomendować Gdzie warto się pojawić z Twoim kramem, gdzie można być, kupić Twoje zioła?
Jest kilka takich wydarzeń, na których bywam regularnie. Przede wszystkim bliskie mi są właśnie takie tereny związane, imprezy i w ogóle obiekty związane właśnie z ludowością. Na pewno mogę polecić Muzeum Wsi Radomskiej. Jest to mi takie miejsce szczególnie bliskie, jeśli chodzi o klimat, o energię. Bywam tam 3-4 razy w roku. W najbliższym czasie będę na Sobótce, będę na Dniu Dziecka, będę na <laughs> Święcie Ziemniaka. Może brzmi to śmiesznie, ale naprawdę jest tam bardzo fajna atmosfera, jest to miejsce godne polecenia, żeby zobaczyć, jak ta nasza tradycyjna wieś wyglądała, w tym chata zielarki, bo najczęściej tam w okolicy tej chaty zielarki można mnie spotkać z kramikiem.
Mhm.
I myślę, że to jest właśnie taka impreza, którą warto polecić.
Kiedy masz tylko możliwość, występujesz również w roli wykładowcy. Czy robisz to bardziej z powołania, czy też traktujesz to jako część swojej pracy?
Nie, no to jest ewidentnie moje powołanie. Jestem z powołania przede wszystkim jestem edukatorem i to niekoniecznie taki sztywny wykład akademicki gdzieś tam na auli, bo i takie miałam okazję gdzieś tam poprowadzić, ale najbardziej lubię po prostu zabrać grupy w teren, pokazać im na żywym organizmie zioła, powiedzieć im co do czego, na co uważać.
Mhm.
I tak też się to najczęściej kończyło. Z jednej strony na przykład na SGGW w ramach fakultetów z lasu w kulturze, bo tak nazywał się przedmiot, studentów zamiast trzymać na auli, zabierałam ich na po prostu Skarpę Nowoursynowską i tam im wszystko pokazywałam na żywo, tak? Jak przychodził czas przed świętami i też mieliśmy mieć spotkanie z tego lasu w kulturze, to zamiast nudnego wykładu po prostu przygotowałam im po prostu degustację dzikiej kuchni, tak?
Mhm.
Czyli zrobiliśmy sobie spotkanie, gdzie jedliśmy potrawy z dzikich ziół, piliśmy napary, wąchaliśmy dym z kadzideł i po prostu w ten sposób uważam, że oni dużo więcej się nauczyli, dużo więcej zapamiętali. I po kilku latach od tych zajęć ja spotykam tych swoich studentów w codziennej pracy i oni mi mówią, że to było jedno z najfajniejszych zajęć tak naprawdę, które gdzieś im tam zostały w tej pamięci.
Na Twojej stronie doszukałem się nawet przepisu na mocne i gęste włosy. Czy mogłabyś zarekomendować w jakiś sposób Twoją stronę Zielarski Kącik Kari, przekonać innych, że warto go odwiedzić? Bo jest, przepraszam, że wejdę w słowo, jest tam naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy, dlatego tak o tym wspominam.
Tak, no tak, oczywiście. Sam mój blog na mojej stronie ma już ponad 4 lata. Piszę regularnie artykuły, może tych artykułów nie ma tak dużo w ciągu roku, one pojawiają się sezonowo wedle potrzeb i możliwości matki natury. Także gorąco zapraszam na tą moją stronę internetową www.zielarskikącikkari.pl. Wchodzimy na tą stronę, wchodzimy w górnym menu w zakładkę blog, obok jest zakładka do sklepu internetowego, obok można wejść na ziołowe zeszyty, czyli taka forma moich ziołowych kursów. Kursy są w formie elektronicznej, więc jeśli ktoś z drugiego końca Polski, z drugiego końca świata nie może do mnie przybyć na warsztaty, nie damy rady się spotkać w terenie, na spacerze, To niech sobie wejdzie i po prostu takie kursy nabędzie. To nie są drogie kursy, a jest możliwość, żeby z nich taką wiedzę, którą ja przekazuję w trakcie spotkań w terenie, mieć po prostu w domu, tak? Albo w formie elektronicznej, albo sobie wydrukować. Można sobie wydrukować w mniejszym formacie, włożyć gdzieś tam w bojówki, w kieszeń, iść w ten las. W międzyczasie napisać do mnie jeszcze, podesłać mi zdjęcie danej rośliny, upewnić się, czy to na pewno ta, bo ja jakby 24 na dobę praktycznie odpowiadam ludziom na bardzo różne pytania. Niektórzy moi obserwatorzy z Facebooka, z Instagrama, z TikToka po prostu do mnie piszą, pytają, czy to jest ta roślina, o której myślą. Pytają, czy dobrze zaparzyli, nie wiem, pokrzywę. Inni mnie pytają, czy dobrze pielęgnują włosy ziołowo, tak? I ja staram się w miarę możliwości każdemu odpowiedzieć. I jeśli nie wiem, nie znam się, nie jestem pewna, to odsyłam albo do wiarygodnych źródeł, albo do kolegów zielarzy, którzy na przykład może są specjalistami większymi niż ja w danej dziedzinie.
Moje pytanie być może wyda się trochę bezpośrednie, ale muszę je zadać. Czy z tego rodzaju działalności da się wyżyć w dzisiejszych czasach, zwłaszcza poza sezonem? Wszak zioła nie rosną przez cały rok.
<laughs>
Można je co najwyżej ususzyć.
No tutaj Cię zaskoczę, bo tak, oczywiście zioła można ususzyć i na suszonych ziołach też bardzo dużo rzeczy można zrobić, ale ja osobiście na spacery ziołowe, na spacery ziołowo-grzybowe chodzę cały rok, bo ja tak naprawdę nawet w zimę zbieram surowce, takie jak chociażby igliwie, sosny, świerka, jodły, zbieram żywice, do tego uczę i zbieram grzyby jadalne zimowe, bo takich też jest mnóstwo tak naprawdę. Są grzyby lecznicze, które też gdzieś tam te owocniki w zimę są widoczne, także to nie jest tak, że ja tylko od wiosny do jesieni pracuję, pracuję cały rok. Natomiast wracając do samego początku, czy da się z tego wyżyć? Nie jest to łatwe, bo tak naprawdę sam pomysł na to, co robię, wynika przede wszystkim z ogromnej pasji, a nie z wiedzy biznesowej, tak? Więc na pewno z jednej strony wiedzy biznesowej mi brakuje, wiedzy marketingowej i wszystkiego uczę się powoli, w miarę możliwości, wspiera mnie cała rodzina. Natomiast jakby ta satysfakcja płynąca z tego, co robię na co dzień, jakby motywuje mnie, że nawet jak mam taki słabszy moment i myślę, że może nie warto, może trzeba już skończyć z tym, może dać sobie spokój, odpuścić, nie wiem, zamknąć firmę, to z drugiej strony budzę się na drugi dzień i tak myślę, nie no kurczę, no ja potrzebuję uczyć ludzi, potrzebuję przekazywać tą wiedzę, promować, bo przynosi mi to masę satysfakcji i to jest taka podstawa, to jest taka miłość do tej edukacji.
W tym roku będziesz gościem na festiwalu RodzimaZiemia. Jak często masz okazję być na tego kalibru imprezach i jakie jest twoje prywatne zdanie na temat takich imprez?
Powiem tak, dosłownie kilka razy brałam udział w podobnego typu wydarzeniach i to nie, może nie specjalnie, a raczej z braku czasu i innych projektów, którymi się zajmowałam.
Natomiast ja się bardzo cieszę, ja się ogromnie cieszę, że się do mnie odezwaliście. Uważam, że to jak najbardziej to nasze spotkanie nie jest przypadkowe, bo nic w życiu nie dzieje się bez przyczyny. Tak musiało być i no, mam nadzieję, że to, co gdzieś tam w głowie już sobie powoli układam na potrzeby naszego spotkania, mojego wykładu, że to będzie dokładnie to, co byście chcieli usłyszeć, co Was zainteresuje, co może Was trochę zaskoczy. Będzie bardzo wszechstronnie, to mogę już powiedzieć. Będzie dzika kuchnia, będzie ziołowa kosmetyka, będzie leczenie ziołami, będzie etnobotanika, naprawdę będzie taki miszmasz, że nasze głowy będą eksplodować, kosz zielarki po prostu będzie ciągle w ruchu, nie będziemy pracować na sztywnych eksponatach, tylko będziemy wąchać prawdziwe zioła.
To prawie odpowiedziałaś na moje kolejne pytanie, bo miałem Cię zapytać,
No.
wracając, że tak powiem, do tematu festiwalu i Twojej obecności, czym nas zaskoczysz na wykładzie, który planujesz?
No właśnie, także taki przedsmak właśnie mieliśmy tego, tak, tak.
<laughs> Praktycznie już tak powiedziałaś po części. Jeśli chodzi o mnie, ze swojej strony bardzo Ci dziękuję za tak owocny i ciekawy wywiad. Powoli się do końca zbliżamy. Bardzo miło spędziłem z Tobą ten czas. Dużo się dowiedziałem w ogóle o ziołach, za co Ci serdecznie dziękuję. Jeśli byś chciała cokolwiek dodać, to jest to najlepsza chwila. Proszę uprzejmie.
Cóż ja mogę dodać? Tak naprawdę zapraszam gorąco na ten mój ziołowy wykład. Mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego, coś wartego uwagi, poświęcenia czasu. No i takimi słowami niech nam się darzy.
Sława!
Ziołowo, sława.
Zostań z nami. Polub, udostępnij, subskrybuj.